A więc witam wszystkich serdecznie dzisiaj. Symulator pralni, ale takiej nietypowej pralni.
Works for me. Could be worse.
Będziemy prali nasze brudne pieniądze. Co ty, ziomuś, chcesz od razu na wstępie? Ledwo co otworzyłem. Coś jakościowo mi tu nie gra. Ziomuś, czemu masz jakieś krzywe włosy? A ty, co się patrzysz? Dobra, dawaj hajs. Ło, skurwesyn. Dobra.
Oh man, your clothes ate better than I did last night.
Co my mamy zrobić? Chyba do pralki. A coś to tu chce. Okej. Dobra. A, zamknij drzwi. A dzień dobry, dzień dobry, witam panią. Czy obsrała pani majtki? A pani se sama wypierze te swoje obsrane majtki.
Here goes half my paycheck and some Fine.
Dobra, nie ma problemu.
Let's make my socks smell legal again.
Twoje skarpetki nigdy nie będą pachniały legalnie. Chyba sam będzie prał.
All right, washers, don't fail me now.
Eee, sam sobie wyprał. Co my mamy zrobić? Iść do sklepu. Detergenty. Tu zamawiamy coś tańszego, coś droższego. Coś droższego. Proszek, detergent. To już kurwa się pralka zepsuła, ledwo nowa pralka.
Fine, I don't want clean clothes anyway.
Co mam zrobić?
Oh, thanks a lot.
Dobra. O kurwa, mam nogi. Da się kucać? Nie da się kucać. O, gąbka. Tym, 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 tym. Tu mamy jeszcze tutaj. Ale jak mam skasować typa? Więcej. Czekaj, to muszę... Nie wiem, kurwa, jakiś cennik jest? Halo. Dobra, obsłużymy babkę, bo... Co tam masz dla mnie? dwadzieścia, dobra. Oj, kurwa. Za dużo bym ci wydał. Dobra. E, nie da się. Nie mogę skasować jej więcej. Ani mniej nie mogę jej skasować.
Hey, hey, don't lose your tag.
Ja chciałem jej wydać więcej, nie mogę.
It's the only one I got.
Yeah, yeah, clean clothes are worth it.
Co ja mam z tym zrobić? Resztę. Wyprało się? Ej, nie wyprało się w ogóle. Kurwa, bo jej nie włączyłem. Ale jaja. A co mogę z tym zrobić? O! A dzień dobry, dzień dobry. Pani tak ładnie ubrana. Chyba pani duże pieniądze, grube miliony ma na tej karcie. Zaraz panią skasujemy tutaj. Osiem, dziś, osiemset. No nie działa, nie da się skasować. No. A jakbym skasował dwadzieścia dziewięć? No też nie mogę. No dała mi całą kartę, no.
Good to me.
Cena ci pasuje? To ja zaraz podbiję cenę. Kurwa, coś tu poszło nie tak. Bardzo nie... Jebany ma brata bliźniaka. Nawet te same włosy mają, tylko inne.
Laundry cost me my money.
O. Chyba się skończyła.
Yeah, yeah, money.
This now looks better than most people's life choices.
Dobra. O. No nie, no jak, jak mam prowadzić pralnię, jak nie mam żelazka, no?
What are my socks?
O, coś mam mu zrobić?
And it's holding up better.
Nie, nic mam mu nie zrobić.
Now, if these clothes could talk, lucky for them, I'm fluent in laundry.
Które było niewypralne? Te było.
A laundromat with no laundry available.
Ej! Na jaką temperaturę ty to chciałeś? Maksa.
Genius!
No problem.
Ja pierniczę, jaka ciężka praca.
I just got more washes for the money.
Ja nigdy tak ciężko nie pracuję. Ej, klienci mi pouciekali. Co mam kupić? Użyj zakładki dekoracje. Dobra, zaraz udekorujemy. To będzie ładne. Twardy beton. Ale poczekaj, kuźwa, zaraz tutaj będzie...
Fair enough. Let's do it.
Będą dobre pieniążki, to tylko początek. Co mam ci zrobić? czternaście, dobra, mordo.
Here goes half my my clothes in the sink at this point.
No nie mam więcej pralek samoobsługowych, no. O! Babcia krzyczy do mnie. Babciu, idę!
Come on.
Babciu! Cześć, babunia, co tam u ciebie słychać?
Feed me, Seymour.
Mam cię nakarmić?
I mean Ed.
Dobrze, babciu. I hap. I hap. I hap. Czekaj, babciu, czekaj, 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 coś zaraz zrobimy. Hmm. O. Kurwa, nie, toaletę wyczyszczę. O, tak. Oho. Ehe, smakuje. Babcia jest zadowolona, smakuje. No i co się tam kurwa pieklisz? Nie po to jest ten dzwonek, żebyś dzwoniła do mnie. E, co ja wydaję? Jezu, jak ja bym tak pracował na kasie, to ryjemy z tą resztą.
Let's hope for the best.
Huh.
Jak ja bym tak pracował na kasie, to by firma splajtowała. Które to były wyprane? Te? Czy te?
Another master.
Na niskiej temperaturze.
Mommy?
Znowu coś ta babcia chce ode mnie.
Help is something
Dobra, poczekaj, ziomuś. Czego kurwa znowu chcesz?
Do I look like a goddamn penguin to you?
Zimno ci, to się kurwa ubierz, a nie ty siedzisz na tym krześle i pierdolisz kocopoły.
Turn up the heat. You make some bootleg fur coat.
O, jeszcze mam ci kurwa odkręcać.
It'll
Ci zimno jest, to zaraz wezmę palnik i będzie ci cieple.
Always nice talking to you, Gran.
O, dobra. Mamy poczekać na dostawę. A skąd ja mam tą dostawę dostać?
Fit to me.
Ciężkie jest trochę wieszanie na tych wieszakach.
Ah, another.
Ej, ziomki, ja mam tylko jedną pralkę, uspokójcie się. Albo dobra, płaćcie mi hajs. dwadzieścia. Pogrzało ich, pogrzało ich.
Cool.
Znowu coś poszło nie tak. Czemu on ma blond włosy?
It gets to you now.
A dobra, sami się obsłużą przynajmniej. Już nawalili syfu. Gdzie ja mam coś posprzątać? Mopujemy podłogę. Tururururu. O, ciebie też. Umyj się. Ty też się umyj. Szkoda, że nie można im tym mopem zawalić. To ja to wybrałem? Wybrałem.
This is.
Na ciepłym.
If I had a dollar for every offer
Bo mam tyle do wybrania. Ale mam czas, żeby zobaczyć coś tutaj w wideo. Wydało, wydało się zepsuło. Nie mogłem ustawić, bo na streamie ten... Jak nie miałem O B S-a włączonego. O, już lepsza jakość. Ty już masz rysy twarzy normalne. I też wyglądasz jakoś normalnie. No i zajebiście. Aqua Spin.
Babcia coś chce? Nie, babcia nic nie chce. Co tu mam? Miejsce, miejsce, miejsce. Tu? Co to jest? To? To nic nie działa. Czy na ciepłym chciałeś? O! O! Coś się dzieje? Co tu się dzieje? Czy ptaki to drony rządowe? Okej. Dobre, dobre. Piesek o imieniu Chicken. Need a sister babysitting. <laughs> Ja pierdolę. O kurwa. O, jaki piękny furmanka. No dobra, no nie zakończę jeszcze dnia, bo mam do wyprania parę brudów. Wieszak mi się zaraz kończy. Też na ciepłym. Dobra, wszyscy na ciepłym. O, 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 co tu jest? Co tu jest? Ceny są zajebiście. Oho. Słabo je widać. Nie, o siedem to jest za mała cena. Nie jeden, tylko dziesięć. Zaawansowane piętnaście. dwadzieścia. dwadzieścia. No, czemu nie wchodzi to zero? Podstawowe. trzydzieści, kuźwa. Inflacja jest, a nie. czterdzieści. pięć, kuźwa, pięćdziesiąt. Tu mam zarabiać pieniążki, czyszczenie dywanów. Stówka. No i to są piękne ceny. Chyba jak się świecą na czerwono, to jest za drogo dla nich, ale tam co my się będziemy...
You're so clean.
Niech idą do konkurencji.
This could count as your redemption arc.
U mnie nie jest tanio, ale jest dobrze. A jak chcą tanio i dobrze, to nie u mnie. Dobra, ostatnie pranie. No co ci z tymi cenami, nie wiem. Dobra, w sumie możemy zakończyć dzień, bo się pierze. Ja poszedłem.
I have a normal job.
Ale żem zarobił dwieście trzydzieści osiem. Jestem bogaty. No co ci nie gra w tych cenach? Dobra, poczekaj na ten. Dostawa ma być.
Include a free dinner and movie.
<laughs> Chyba im nie działają ceny.
You shouldn't be so greedy.
Dobra. Powróciliśmy do normalnych cen, potem to ustalimy jakoś. O! Dobrze, mam lepszej jakości chemikalia. A tak to się wcześniej same otwierały, a teraz się same nie otwierają. To przecież wlałem. Ty no, zjadło mi wszystkie chemikalia. Ale dziadostwo. Kurwa, nie mam tyle chemikaliów. O, kubełek.
Trash, counterfeit, or just bad memories?
Dobra, ej! No cóż. Nie każdemu pomogę. Jedynkę masz. Masz, ziomuś.
Careful with these.
O, coś podbijam ceny jakoś. Dwójka. Masz mordo. Co mam zrobić? Kup pierwszą pralkę za pomocą, dobra, sklepik.
You got some kind of magic soap back there? This is too clean.
Praleczka raz. A
Just my
I'm just one purchase away from having the Fancy on the block.
nie stać mnie na lepsze. Co ty, mordo, chcesz? cztery osiemdziesiąt masz. Na kasie muszę wydawać. No nikt tego nie, nie myślał. O, coś mam kupić. A jeszcze zobaczymy. Czołem, babciu. Jak tam? Masz, chapaj. Dark Shop. <laughs> Ze środki. Czy mnie będzie na to stać? Chyba tak. A, za mało kup... Okej. To ja, bo tylko pięćdziesiąt sześć legalnej kasy. Czemu tak mało? Ja tyle prałem. Ja nic... A, bo kupiłem ten, pralkę.
This is the cleanest laundry you
Thanks. These look great.
Dzięki, mordo.
Good deal.
Dobra, dawaj następną. Kurde. Wszyscy odbierają swoje rzeczy, a nikt mi nie daje nowych rzeczy.
Good deal. Unless you shrink it all.
No, dawaj, mordo. Nie, nienormalne ceny, piętnaście dwadzieścia, kuźwa.
Guess it's laundry roulette time. One. I'll take.
Taniej niż kupić nowe, to zaraz zmienimy ceny, nie martw się. dwadzieścia dwa. O, no, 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 no. Skąd to się zero wziął? O, na zdrowie. Proszę pani, na zdrowie, na zdrowie.
now dub thee.
O, już babcia coś chce.
No longer challenged.
To chyba chciało na najmniejszej, tak? Najmniejsza? Najmniejsza. No idę, babciu, idę, poczekaj na mnie, babciu.
Stop slipping.
Fire? Make it cooler here, will you, Ed?
Za gorąco ci, babciu.
Or do I have to tell you every...
No to się zdecyduj, co chcesz. Masz. Masz, babciu.
Genuinely, I can't wait to do customer service.
Amaj. No jeszcze babcię w spadku dostaliśmy. To jest nie tak z tymi cenami. A jeszcze droższe mogę ceny uciąć. Zarąbiście.
Ha! Don't. I'll make sure your whites are
Trójeczkę. Piąteczkę zabierasz. To zabierę piąteczkę.
Where's my wallet?
O, to już jest uczciwa cena.
You got some kind of magic soap back there? Shredded your pants.
trzydzieści cztery.
Fine.
thick.
Czy tam znowu babcia krzyczy? Co ty chcesz? dwa siedemdziesiąt centów mam ci wydać.
All right.
Kuźwa, naprawdę taka
You got yourself a customer.
Be free, you.
ciężka jest to praca?
Hey, thanks.
And in a missing sock.
Ile mam hajsu? dwieście dwadzieścia sześć. A ciekawe, ile potrzebuję. Siódemeczka, siódemeczka. Tararararara. Dawać następni, następni zapraszam, zapraszam, zapraszam. Wszystko pierzemy, czyli nic.
Okay, now I can go spill coffee on this immediately.
Moczymy tylko w wodzie i dajemy ludziom wyprane. dwadzieścia cztery, trzydzieści.
Let me guess. When happens all the time in this.
Dobra.
Simpler.
No co ja ci poradzę? Nie ma pralek, to nie ma, no.
And deeply uncomfortable.
Ja mogę iść zamówić. Chyba trochę dziwnie to wygląda. Tylko ja mam skojarzenie, że to takie wielkie różowe dildo na tym ekranie. O, teraz jak się przybliży, to już lepiej. Ale dalej wielkie czerwone dildo. O kuźwa, nie stać nas jeszcze. Dobra, idziemy pracować. Work hard, have fun. Co tam, mordo, chcesz? trzydzieści cztery, dobrze, dobrze, płać.
All right, let's hope for the best.
Ty co chcesz?
Cheaper than getting a new one.
Dawaj. Ja nie wiem, jak oni płacą za te jakieś różne prania.
Right then, clean me up, Scotty.
Zmienia.
Let's make my socks smell legal again.
Cały czas piorę z tym samym.
Trust me, I know all about starting fresh.
O, nie mogę wrzucić tego samego.
Price looks
Znowu będę po godzinach prał wszystko, no.
Co to za praca, że ja mam po godzinach napierniczać.
Don't fail me now.
Dobra, ten se sam wybierze. I tacy, takich ludzi szanuję.
This thing's so clean it could probably run for
Sami sobie prać, a nie do mnie. Ty chciałaś na średnim, to miało być.
Yeah, yeah. Close it.
Ty jeszcze ktoś przyszedł? Dobra. Nie dość, że ruda, to jeszcze... No właśnie, jeszcze, jeszcze.
Laundry cost me my soul.
No to kup se pralkę, skoro ci... Kuźwa. Kup se pralkę, skoro ci za drogo, no. Kurwa, jacy leniwi ci ludzie. Se pralki nie kupią, a potem przychodzi i narzeka, że kuźwa, pralnia ją kosztuje bardzo dużo. Ty se kurwa kup własną pralkę i sobie zainwestuj, wybierz te ubrania, a nie. Włączyła się? To... Wyprało się? Nie. To ja tego nie klikłem. Ile mam tych detergentów? A jeszcze mam. To ja zaraz będę cały czas to musiał kupować. Będę musiał mieć zapas tego. No, już mi stać.
out today.
Jeszcze materiały mam kupić. No, zajebiście. A teraz będą pieniążki. Odblokuj ulepszenie umiejętności, jestem szybkością. Co to daje, jestem szybkością? O kuźwa, to wszystko tu kosztuje, nawet ulepszenie. Mhm. Nie mam tyle pieniędzy, żeby to ulepszyć. Mejo, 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 jo. A one mają? W nich też się to kończy. Dobra, ma. Mi się skończy wszystko i będzie zabawa. I ty, kolejne ubranie uprane.
Call me the laundry wizard, because I'm not very creative.
Ty chcesz na... Co ty tam ziomuś mówisz? Odpuść. No nie, no nie będę zaczynał następnego dnia, bo się nie wyrobię z tym.
Hop over here will ya?
O, już babcia chce. Babuniu, biegnę, poczekaj na mnie, babuniu.
Can I see you for a moment, kid?
No co chcesz? Jak ci za gorąco, jak ci skręciłem, babciu?
Lousy job.
Ile mam skręcać ci tego kaloryfera?
It's great to have you here, Nana.
Masz, oglądaj se. O! Masz, poglądaj se, babuniu. Masz. <laughs> Jak ona otwiera to. <laughs> No, bardzo ładnie, dobra. O, akurat. Jak przyspieszyć w ogóle tą pralkę? Właśnie mieliśmy popatrzeć na ceny. Ceny, ceny, ceny. Na zielono wyświetlają, to są chyba dobre ceny. Na czerwono to już mu nie pasuje. No jeden to na pewno najzajebistsza cena. O, tu pasuje. To okrąglone te ceny dwadzieścia sześć, o. czterdzieści na przykład, a nie. pięćdziesiąt pięć. O kurwa, pasuje. No i takie ceny mają być. Braś? Braś.
You, you know what really sucks? Tells you to start breathing manually.
Ciekawe, czy da się jakiegoś człowieka tu zatrudnić.
And then you do.
Nie mam czasu na takie głupoty, ja tu zaraz robię prawdziwy biznes, a nie będę prał wam o wasze obsrane majty, widzowie, no.
Czy może mam wam dać instrukcję? Kurwa, pralkę obsługi. Dobra, never mind. Piesz, piesz, piesz. Bo w dupie siedzi kleszcz. Piesz, piesz, piesz. Tararararara. Dobra, co my jeszcze jedną mamy do wyprania? To zarąbiście. I tak, w tym momencie wrzucam ją do prania i kończymy dzień. To niech ona se tam... A to co to jest? Nie wiem. Dobra, nie dotykam tego. Dobra. Oho. Co tu się dzieje? Pablo Escobar. Oho. Już są haracze. Jeszcze nic nie za- zarobiłem. No i koniec dobrych biznesów. Początek był fajny, jak zawsze. Kuźwa, opieka mafii, rachunki. A z czego ja mam to zapłacić, jak ja nie mam pieniędzy? Dobra, chociaż może tuż do drukarki. Gdzie ja mam to dać? Tu? Nie, tam. Okej. No dobra, dzwoń se. Nic nie dadzą zrobić. No nic nie dadzą zrobić. Już stoją, kurwa, kolejka. Brudne pranie.
Oh, Lord.
Przyjdźcie odbierać te wasze zasrane, obsrane spodnie, a nie. A po co ja mu daję resztę, jak ja kuźwa mam bez reszty?
If, if I had a dollar for every awkward silence, I'd, I'd be rich. And
A jeszcze niech babcia zacznie krzyczeć, to już w ogóle dostaniemy tyle misji naraz, że nie ogarniemy tego. O, trzydzieści dwa. Dobra, w sumie to jest wyprane.
You're so clean.
Ja więcej przyjmuję niż wydaję tych prań. Coś tu nie tak. Ci ludzie muszą przychodzić po te swoje ciuchy. O, właśnie. Co ty chcesz? Jaki ty masz numer?
this is make think becoming a nudist would make my
Jeden masz.
Listen, I could say the same about my record.
No nie mam pralek, no. Na razie nie mam. W ogóle nie mam jak zapłacić mafii, nie mam nic. Jestem biedny. Nie, nie podmieniłem nic na nowe. Spokojnie, kliencie. O. Oczywiście. Wielka pralo. O. A przynajmniej chemię dali. A już idę. Kaziu, ziutek, dwójkę bierz. Dobra. Trzymaj. Idę dalej robić na zapleczu. Kuźwa, to nie tu na zapleczu. Ostrze gilotyny. Raz. Ostrze gilotyny. No. Pięty. Co ty chcesz? Dwa mam ci wydać. Nie stać mi na nic. O, ale mam dużo hajsu. A no tak, bo jeszcze tutaj mam zapłacić. Ciekawe właśnie te brudne pieniądze, co tu zrobić. Co ja mam z tym zrobić? Dobra, rozniosę to i zaraz zobaczymy. No poczekajcie, poczekajcie wszystko. To za dużo misji naraz. Laser. To będziemy chyba robić po godzinach pracy. W ciągu dnia bierzemy, jesteśmy porządnym obywatelem. Rachunki, dobrze, zaraz zapłacę rachunki. Jak na razie nie mam z czego, trójka. Zabieraj tą trójkę. Pralka wyprała, wyprała.
I now.
O, ziutka nowa chce.
Dziewięć. Ale ile pralek już mam? Czwórkę chcesz. Nie ósemkę, czwórkę. Ciekawe co jakbym wydał coś innego, co by się stało.
I pressed your shirt so hard it almost.
Dobra, teraz idziemy do laptopa, zapłacimy. Co tu się dzieje? Zdjęcia babci? Kurwa. Ale babcia ma zajebiste foty. Babcia była w Wietnamie. Babcia była Rambo. Babcia ma dużo pieniędzy. <laughs> Dobre, dobre. Oficjalna strona mafii. Czy mam tyle haraczu zapłacić, no? No dobra, no macie zapłacone. Podatki, rachunki, nic nie opłacone, kuźwa. Jezu, jaka kolejka ludzi. Idź, mordo.
Right then. Yeah, yeah, clean clothes are worth it.
No zaraz zapłacę, jak nie mam z czego zapłacić. O, jeszcze jakaś świnia się spekała, no.
Guess it's laundry roulette time.
No nie tak boleśnie, no nie, nie, nie. Jesteśmy małą, porządną firmą.
I see ketchup, mustard, and, and is that gravy? Man, your clothes ain't better than I.
O, nic tu nie ma. Na średnich. Chyba, że nie da się klikać, tylko trzeba przesuwać. Dwa.
Right then, clean me.
Cyk.
You know what they say.
No tak patrzę nawet na grafikę, no to nie jest taki chamski.
Clean my clothes, not admire.
Chyba asset flip. Więc nawet, nawet miło i przyjemnie się gra w gierkę.
Your garments, valued customer. Bum ba da dum dum ba da.
To dzisiaj jej pierwsze odpalenie. Zabieraj tą szmatę i kuźwa zwolnij miejsce.
You sure you didn't swap this out for a brand new one?
W dupie mam to ocenę. Naśmiecili, już mi nawchodzili i naśmiecili mi tutaj.
If my ex took care of things like this.
Ja na podatki nie mam, muszę sprzątać, muszę im prać te ich rane ubrania.
Store ain't washers. Don't tell me now.
What's next? A car wash with no water?
No nie ma pralek, no mam trzy pralki samoobsługowe i nie mam więcej, no co mam ci zrobić?
What an attitude. Just later.
Nie mam od mafii, nie będę pożyczał, bo pamiętajcie, banksterka to najgorsze co może być. No i dobra, o. Otwieraj to.
This is.
Czym ona chciała? W ciepłym. Dobra, sześćdziesiąt stopni.
To me.
O, kolejni. Dobra, dawać hajs.
Fuck, smell legal again.
My soul.
Dobrze, bardzo ciekawa historia. I tak nie będą pachniały. Po prostu trzeba się umyć, to będzie wszystko ładnie pachniało.
If it's stained, you're on your own.
Mm. Ósemkę chcesz. Masz ósemeczkę.
Here you go.
Ciekawe, czy ja codziennie będę mafię musiał płacić.
Smells fresh.
No nie mam, nie wyprasuję ci ubrań.
I kinda don't want to wear it, but okay.
Dawaj ziomek, szybciej. Ładny masz garniak.
All right, you got yourself a customer.
No tak, jeszcze sobie kuźwa naśmieć mi tutaj. Nasraj mi tu na środku.
This should save the lives of these nails.
O, ale sam sobie wypierzę. Takich to się szanuje.
Fair enough.
Na zdrowie, mordo. Dawaj. Zróbmy to, to aż taka ciężka? No tak, faceci.
All right, best.
Rasa męska nie potrafi załatwić. No tak, typowe. Dobra, sprawdź laptopa. A, podatki i rachunki chyba tutaj. Nie chcę umiejętności. Finanse i podatki. Ja cię kręcę. No chyba ich Pan Bóg opuścił.
I call.
Przecież to złodziejstwo w biały dzień. Ten fiskus to mnie...
Fine. Let's make my...
Kolejni przychodzi.
The hell happened to these?
Jeszcze babcia chce, no co? Babcia, uspokój się.
Good deal, unless you shrink it
Ja jestem tylko biednym, małym streamerem. Co ty chcesz teraz? Masz dość telewizji. A, przestań tak stać. Zapierniczaj, co nie?
I'm...
Mam coś tu wrzucone?
Guess my wallet can't.
O, ona chciała chyba na małej temperaturze. Nie wiem, zaraz się dowiemy.
Fair enough.
Money cost me my.
Kuźwa, detergenty mi się kończą.
Me my soul.
Chyba trzeba zamówić detergenty, żebyśmy jakieś mieli. Ale to na szczęście taniutkie jest. Jezu święty, to to po dwa se pozamawiam, bo jak to się skończy, może po trzy od razu. Dobra, kupi, zapłać.
Ah, online app.
Dobra. Teraz możemy się zająć. Co mamy zrobić? A, takie bajery to są. No ale dobra, no ja bym chciał coś zacząć produkować.
I'd spend less on laundry.
Jak ja mam to produkować? Nikt nie wytłumaczył, jak mam produkować. Mogę coś zrobić, jakieś te, ale nikt nie powiedział, jak mam to produkować. Oho. Dobre, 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 szanuję się. To się szanuje. Obsłuż klientów. Dobra, nie mam co obsługiwać, trzeba posprzątać po nich. Nie dość, że zmywam po nich, to jeszcze kuźwa mam sprzątać po nich. No i co? Zadowolona? Nabrudziłaś mi, kurwa. Ocena w dół. No nie, no jeszcze za brud na podłodze mi oceny w dół lecą. Nie wierzę w to. Braś. A ile to stopniach miało w tym? No i co mam zrobić? A, oni naprawdę chcą, żebym był ten.
Just paid good money to learn what I...
Ej, ty! Jeśli podobało ci się to gówno, lajkuj, subskrybuj i zostaw komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku.